Cześć, siema ludziska, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Farminga dwa tysiące dziewiętnaście. Seria oczywiście Spadkobierca, znajduje się na mapie Wola Bródnowska. Yy, I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się siewem yy, rzepaku. Ogólnie planowałem rozrzucanie obornika, ale stwierdziłem, że jeżeli to jest trzeci dzień lata, no to jednak wolę najpierw sobie zasiać rzepak. Zresztą w poprzednim odcinku tak mówiłem nawet też, że zasieję sobie ten rzepak. Natomiast zasieję ten rzepak nowym nabytkiem, który miał być na następny odcinek, ale jest już na ten odcinek. <coughs> Także co? Myślę, że nie będę już tutaj dłużej Wam przedłużać. Sami spójrzcie, cóż to jest za nowy nabytek. Troszeczkę Wam o nim opowiem, potem się zapniemy do siewnika tym nowym nabytkiem, napełnimy siewnik i pojedziemy sobie zasiać. Także co? Lecimy z nowym nabytkiem. Ogólnie now-, nowe nabytki są dwa, ale w dzisiejszym odcinku, odcinku Wam pokażę jeden i w następnym odcinku Wam pokażę następny. Także co? Lecimy. Także na lawecie stoi tutaj, już przyjechał. Jest to oczywiście John Deere. Długo się też tutaj zastanawiałem, czy jaki tutaj ciągnik wziąć, czy jakiegoś może starszego Case'a, czy jakiegoś starszego Fergusona, czy jakiegoś może Fendta starszego. Naprawdę nie wiedziałem, jaki tutaj ciągnik wybrać i ostatecznie padło na John Deere'a. John Deere oczywiście sześćdziesiąt sześć trzydzieści jest nieco słabszy od tego John Deere'a, co mam z turem. Ten ma sto trzydzieści pięć koni, ten nowy z turem ma sto czterdzieści, także jest nieco słabszy, ale powiem Wam szczerze, że raczej chyba nie będę odczuwał tu jakiejś większej różnicy mocowo, ale to wtedy, jeżeli będę, będzie mocno widoczna różnica mocy, że jest po prostu ten ciągnik za słaby, no to po prostu się go ścipuje, czy tam się go podkręci na pompie i będzie tam miał około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu wtedy koni. Ale dobra. Ciągnik oczywiście nie jest nowy, jest to ciągnik używany. Jak widzicie, ma konsolę do tura. Pytałem się właściciela, czy tutaj jest tur do tego traktora. Niestety powiedział, że niestety nie ma, ale w zamian za to dał mi cały pakiet tutaj obciążników, czyli <coughs> sorki, czyli coś lekko ponad tonę, także bardzo, bardzo ładnie. Także udźwig dosyć, dosyć w porządku. Dobra, także co? Wsiadamy sobie do John Deere'a. <clears throat> Jak widzicie, dwadzieścia pięć przecinek sześć motogodziny, także jakoś też dużo nie ma tutaj naczaskane tych motogodzin. Ogólnie no, widać, że dosyć zadbany tutaj traktor w środku. Szkoda, że tutaj radia tylko nie ma, no ale też najwyżej założę. Dobra, także co? Odpalamy. A zanim odpala, to jeszcze chcę tutaj zredukować, jeżeli są do, reduko- do zredukowania dźwięki. Tak jest, na sześćdziesiąt jest, to zrobimy sobie na czterdzieści i odpalamy. Nie wiem, czy nie jest teraz troszeczkę za cicho. Zrobimy sobie głośność pojazdów na pięćdziesiąt. Zanim zjadę, muszę sobie popić. Dobra, także co? Zjeżdżamy pomału. Do konsoli od tura... Stój, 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 stój. Konsoli od tura raczej mu ściągać nie będę, niech on sobie jest z tą konsolą. Bo możliwe, że za jakiś czas, jeżeli się wszystko tutaj yy, uda ogarnąć. O, ale on ma dźwięki. No, fajne ma, naprawdę. No, fajne dźwięki. Ale dobra, wracając do tego, yy, jeżeli się uda tutaj wszystko ogarnąć, jeżeli się uda wszystko tutaj ogarnąć tak jak planuję, bo nie, dobra, jeszcze nawet nie będę go podnosić, bo się muszę tutaj napełnić, no to być może za jakiś czas tutaj do właśnie do tego John Deere'a też wleci tur, także jeżeli będzie potrzebny, no to wtedy nie będę musiał um, po prostu dokupować no, tutaj jeszcze konsoli do tura, tylko po prostu samego tura wtedy bym sobie zamówił i nie byłoby takiego dużego kosztu.
Dobra. Tutaj mam chyba... Tak jest, tutaj mam ziarna. No, otwiera się czy się nie otwiera? O właśnie. A tutaj jest to nowy, ten nowy nabytek z dwóch poprzednich odcinków. Prasa New Hollanda. Kurde, mam ten kaszel taki, że chyba się będę musiał wybrać z, z powrotem do lekarza, bo jak katar mi przeszedł, tak niestety kaszel mi nie przeszedł. Będę się musiał chyba wybrać w najbliższych dniach z powrotem do lekarza. Dobra, więcej tu nie będę zasypywać, bo też i w sumie zapomniałem zmienić pojemności w tym siewniku, tak jak ostatnio mówiłem, że muszę zmienić, tak teraz też i zapomniałem. Dobra, także co, mamy tutaj nasypane. Myślę, że polecimy sobie tutaj szosą. Nie ma co tutaj yy, latać polnymi. Wydaje mi się, że szosą chyba będzie o wiele szybciej i wygodniej. Także od razu sobie tutaj <coughs> przestawię o, na rzepak i lecimy siać sobie rzepaki. Dalej, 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 dalej samochód. Nie no, dźwięki ma tutaj naprawdę kozackie. O cie pieruna mać. Kraksa masakra. Chciałem go tu wyprzedzić, a tu proszę. Ale tym razem się uda. Nie wiem, to jest tutaj głupie właśnie w tym farmingu, że te samochody jeżdżą wolniej niż traktory. No ale już na to nic nie poradzimy. Tak to już jest. Także co? Lecimy sobie, zasiejemy. Oczywiście nie będę tutaj nagrywać, jak sieję całe pole, już sobie resztę skończę poza odcinkiem. Albo zrobię tak, jak zrobiłem to z siewą kukurydzy. Najpierw trochę ponagrywałem tak z kamerką, a potem zrobiłem w formie timelapsa pod, pod muzykę. Ale to zobaczymy, jak tutaj ten siew pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie dosyć sprawnie. Jakieś takie dziwne lagi mam, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że pójdzie dosyć sprawnie.
I nie będzie tutaj większych problemów. No, ogólnie jeszcze yy, mam zamówioną talerzówkę. A właśnie, jeszcze zapomniałem. Zapomniałem jeszcze sobie odjąć właśnie za tego John Deere'a, bo w sumie wam nie powiedziałem, ile, yy, ile ja tutaj za tego John Deere'a zapłaciłem. Ale to już zaraz, jak tylko dojadę na pole, to zaraz sobie te pieniądze odejmę. Dobrze, że mi się teraz przypomniało tutaj o tym, o tym nowym nabytku, który jest zamówiony. Dobra. I tak, za John Deere'a zapłaciłem dziewięćdziesiąt tysięcy. Także raz, dwa, trzy, minus dziewięćdziesiąt tysięcy i zostało mi pięćdziesiąt pięć tysięcy. Także w następnym odcinku sobie opłacę ten drugi nowy nabytek i będziemy mogli w sumie zbierać znów na następny jakiś nowy nabyteczek. Dobra, także co? Opuszczamy i lecimy. Lecimy tutaj z siewami. No, jak widzicie, tu troszeczkę krzywo pojechałem, jak orałem. No ale trudno. Już teraz nie będę tutaj specjalnie przerywać odcinka, żeby to jakoś naprostować. Po prostu następny, na następny raz, jak tutaj będę robić siewy, to po prostu tutaj nadprostuję i będzie wtedy prosto. No, także idzie dosyć ładnie. Coś mi się wydaje, że chyba troszeczkę za szybko tutaj na ten siewnik, więc zaraz sobie tutaj zredukujemy na takie, hmm, nie wiem, jedenaście, dwanaście może. Zrobimy na dziesięć, zobaczymy, jak to pójdzie z dziesięć, dziesięć na godzinę. Ok, dwanaście i wydaje mi się, że w zupełności to wystarczy.
No, także tak jak już mówiłem, mam zamówiony nowy nabytek. W sumie mogę Wam powiedzieć, co to jest za nowy nabytek. Jest to oczywiście talerzówka. Też tutaj się zastanawiałem, jaką tą talerzówkę, jaką, jakiej marki, jaką szerokość roboczą. No i ostatecznie padło na firmę Köckerling. I jest ona w takim dość nietypowym rozmiarze, bo jest cztery przecinek jeden metra. Także no nie jest to takie standardowe cztery metry, bo jest to cztery i jeden metra, ale jest dosyć, dosyć dobrze wyposażona. Znaczy będzie dopiero dosyć dobrze wyposażona. Natomiast będą dwa wałki równające, do tego będą grabki jeszcze dodatkowo roz-, rozdrabniające większe grupki ziemi. Także naprawdę mam nadzieję, że będzie robiła tutaj mega, mega robotę. <coughs> Oczywiście dwa rzędy talerzy, no to tak jak jest standardowo, dwa rzędy właśnie wałów równających, tak jak już, tak jak już to powiedziałem chwilę temu, z tym, że to będą wały, które będą robiły naprawdę mega robotę, bo będą to wały daszkowe, które będą naprzemiennie. Także mam nadzieję, że będą tutaj robiły mega, mega robotę. Oczywiście jest to brona talerzowa, czyli można tutaj i po orce jechać przed siewem, jak i po ściernisku, że nie ma tutaj problemu czy, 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 czy po ściernisku, czy właśnie po, po orce przed, tuż przed siewem. No, rozmyślam cały czas nad większym siewnikiem, ale myślę, że siewnik dopiero kupię większy, jak już będzie właśnie ta talerzówka. No to małego mijaka robię. Od razu sobie to poprawmy. Ok. Będę się tutaj dokładnie zastanawiać, jakiej szerokości roboczej siewnik zakupię dopiero już jak przyjdzie ta talerzówka. Nie wiem, czy ona będzie jeszcze w tym sezonie, czy, czy dopiero na, na nowy sezon.
Bo tutaj no, firma Kuckerlink naprawdę ma trochę roboty i, i mówili, że postarają się jak najszybciej, ale czy im się to uda, to jest wielki znak zapytania, więc no, ciężko powiedzieć, kiedy tak naprawdę tutaj ta brona talerzowa będzie. Oby była jak najszybciej, no ale no, zobaczymy, jak się tam panowie wyrobią, bo tak jak już powiedziałem, robiłem, konfigurowałem talerzówkę pod zamówienie, więc czas oczekiwania jest troszeczkę dłuższy. Zastanawiałem się też właśnie nad kupnem jakiejś używanej, też gdzieś w okolicach czterech metrów. I w sumie znalazłem jedną, ale była półzawieszana. Ja jednak chyba wolę, jak jest taka zaczepiana. Co prawda ciągnik dostaje troszeczkę bardziej po tyłku niż taką półzawieszaną, ale jakoś po prostu bardziej wolę takie maszyny zaczepiane typowo pod ciągnik, a nie półzawieszane. Aczkolwiek nie mówię, że za jakiś niedługi czas tutaj nie zaczną się pojawiać też właśnie maszyny zawieszane. No, to wszystko zależne jest od tego, jak tutaj sezony będą przebiegały i jak to będzie wyglądało z moim tutaj rozwijaniem się. Dobra, także co? Myślę, że to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Dość szybko tutaj siew idzie. Mimo tego, że dwanaście na godzinę to i tak dość szybko. No już jest no prawie, prawie pół, pół pola już tutaj zasiane. Także dość, dość szybko. Myślałem, że pójdzie o wiele, o wiele dłużej tutaj, ale idzie, idzie tutaj no znacznie, znacznie lepiej niż się tego spodziewałem. Także co? Dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, koniecznie zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję tam na dole pod filmem, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. Zostaw miły komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, strzałeczka na razie, cześć!